Jesteś tym, co jesz. Każdy z nas słyszał to zdanie przynajmniej raz w życiu. Podkreśla ono wpływ codziennej diety na organizm człowieka, nawiązuje do wartości odżywczych spożywanych pokarmów, a także do ich zanieczyszczenia. Nawozy mineralne, pestycydy, pozostałości leków weterynaryjnych, metale ciężkie, toksyny są niepożądane, ale powszechne. Naukowcy potwierdzają ich obecność w żywności od lat. Od niedawna mówi się jednak o nowym rodzaju zanieczyszczenia, o występowaniu w żywności innych pasażerów na gapę – mikroplastików. Czym więc jest mikroplastik? Otóż mikroplastiki to fragmenty tworzyw sztucznych o wielkości od stu nanometrów do pięciu milimetrów, występujące w różnych kolorach lub przeźroczyste, o regularnym lub nieregularnym kształcie, a także o zróżnicowanym pochodzeniu. Skąd się biorą? Wyróżniamy mikroplastiki pierwotne i wtórne. Pierwotne to drobiny tworzyw sztucznych wytworzone w takiej postaci i do niedawna powszechnie wykorzystywane do produkcji past do mycia zębów czy peelingów do ciała. Wtórne mikroplastiki to natomiast pozostałości degradacji tworzyw sztucznych. Ich głównym źródłem są przechowywane w sposób niewłaściwy odpady opakowaniowe, które pod wpływem działania czynników mechanicznych lub środowiskowych ulegają stopniowemu rozpadowi do coraz to mniejszych i mniejszych fragmentów, z czasem niewidocznych już gołym okiem, ale nadal obecnych i oddziaływujących. Mikroplastiki stanowią bowiem problem o charakterze globalnym, są wszechobecne. Zanieczyszczają morza i oceany, są obecne w arktycznym śniegu i antarktycznym lodzie, występują w wodach powierzchniowych i gruntowych, a także w glebach. A z wód i gleb już prosta droga do żywności. Uważa się, że najczęstszą drogą narażenia na mikroplastik jest układ pokarmowy, a jego źródłem są zanieczyszczone produkty spożywcze. Stąd moje pytanie do Was. Czy w swoich domach, w zakupionych przez siebie produktach spożywczych zdarzyło się Wam znaleźć cząstki przypominające tworzywa sztuczne?
Mi się udało. I to nie raz. Na co dzień pracuję na uczelni wyższej. Staram się być lubianym nauczycielem akademickim i efektywnym naukowcem, ale oprócz tego próbuję być dobrą żoną. A jak wszyscy wiemy, do serca mężczyzny najłatwiej trafić przez żołądek. To też co jakiś czas gotuję uwielbiany przez mojego męża bigos. Danie to przygotowuję zgodnie ze ściśle tajną recepturą przekazywaną w mojej rodzinie z pokolenia na pokolenie i dodaję do niego podsmażoną uprzednio kiełbaskę. I tak kilka tygodni temu, krojąc tę rzeczoną kiełbaskę, znalazłam coś podejrzanego. Początkowo myślałam, że jest to zbity kawałek tłuszczu, ale po pewnym czasie, po dłuższym przyjrzeniu się, okazało się, że był to kawałek gumy. Być może jakiejś uszczelki, bowiem mikroplastiki mogą dostawać się do żywności na etapie jej wytwarzania, w czasie produkcji. W tym miejscu zastanawiacie się pewnie, jakie produkty spożywcze są zanieczyszczone mikroplastikiem. Niestety, jest ich bardzo wiele. Naukowcy potwierdzili występowanie mikroplastiku w wodzie pitnej. Jego obecność stwierdzono także w rybach, w skorupiakach, w mięsie, w mleku, w miodzie, w owocach, warzywach, w soli, w cukrze, w różnego rodzaju napojach, w tym w piwie, w winie, napojach energetycznych i bezalkoholowych, a także w herbacie. Źródłem mikroplastiku mogą być także komercyjnie dostępne preparaty do żywienia niemowląt, a także butelki wykonane z tworzyw sztucznych przeznaczone do ich karmienia. Zastanówcie się więc, jakimi produktami karmicie swoje dzieci, skąd, skąd one pochodzą, jakich narzędzi, naczyń używacie. Udowodniono, że mikroplastiki są w stanie przenosić się w łańcuchu pokarmowym na wyższe poziomy troficzne, to znaczy z gleby na rośliny, a z pokarmu roślinnego na zwierzęta lub ludzi. Przypomina to trochę jazdę autobusem. Wsiadają do niego nowi pasażerowie, niektórzy z biletem, a inni bez. Podobnie jest z mikroplastikiem, który przemieszcza się przez łańcuch pokarmowy jak pasażer na gapę, wsiadając do autobusu w każdym możliwym punkcie. Od gleby przez rośliny, zwierzęta, ostatecznie kończąc w naszych lodówkach i w naszych brzuchach. I tak jak pasażer na gapę przejeżdża kolejne przystanki, mikroplastiki prześlizgując się przez etapy uprawy roślin, hodowli zwierząt i przygotowania posiłków. Warto tutaj dodać, że mikroplastiki mogą również powstawać w gospodarstwach domowych.
Proszę się przyznać, kto gotuje kaszę lub ryż w woreczkach foliowych? Naprawdę uważacie, że gotowanie opakowań z tworzyw sztucznych nie przynosi żadnych efektów? Oczywiście są to mikroefekty, które jednak w skali lat mogą dawać makrorezultaty. Obecnie często są wykorzystywane pojemniki do przechowywania żywności wykonane z tworzyw sztucznych, jednorazowego lub wielokrotnego wykorzystania, takie jak butelki, kubki, woreczki. Przedmioty te mogą uwalniać cząstki tworzyw sztucznych wskutek ogrzewania mikrofalowego lub z zastosowaniem piekarnika. Ponadto mikroplastiki mogą być wprowadzane do jedzenia w czasie jego przygotowania i pochodzić na przykład z desek do krojenia wykonanych z tworzyw sztucznych lub z zarysowanej powierzchni patelni. I tak na przykład pojedyncze zarysowanie patelni teflonowej może uwalniać nawet dziesięć tysięcy cząstek mikroplastików. Dobrze. Wiemy już, że mikroplastik jest wszechobecny, że może zanieczyszczać żywność. Ale czy naprawdę tak małe cząstki mogą stanowić dla nas ludzi poważny problem? Okazuje się, że tak. Mikroplastik może bowiem wpływać na zdrowie ludzi w sposób pośredni i bezpośredni. Pierwszy ze sposobów oddziaływania wynika z faktu, iż powierzchnia cząstek tworzyw sztucznych stanowi idealne środowisko do rozwoju dla czynników chorobotwórczych, które na tej powierzchni łatwiej mogą się przemieszczać. Ponadto mikroplastiki są nośnikami zanieczyszczeń chemicznych, takich jak metale ciężkie, pestycydy, antybiotyki. Drugi ze sposobów narażenia wiąże się z ilością mikroplastików, z wielkością i kształtem cząstek, z rodzajem polimeru oraz z obecnością dodatków wykorzystywanych na etapie przetwórstwa tworzywa sztucznego, które miały za zadanie poprawiać właściwości fizykochemiczne i użytkowe tych materiałów, ale które mogą z mikroplastików migrować. Dlaczego jest to takie ważne? Otóż mikroplastik może gromadzić się w organizmie, może powodować stany zapalne i może negatywnie oddziaływać na układ pokarmowy, rozrodczy, hormonalny czy immunologiczny. Kontakt z tworzywami sztucznymi, z cząstkami tworzyw sztucznych wiąże się z ryzykiem stresu oksydacyjnego, ze zmianami w podziałach i żywotności komórek, z uszkodzeniami D N A, z reakcjami immunologicznymi, ze zmianami metabolizmu, może zwiększać ryzyko nowotworu, a także prowadzić do chorób układu oddechowego.
Wszechobecność, wszechobecność i potencjalna szkodliwość mikroplastików sygnalizują nam potrzebę ograniczenia kontaktu tworzyw sztucznych z żywnością oraz ilości powstających odpadów opakowaniowych. Powinniśmy zdawać sobie sprawę, że jemy mikroplastik, że nasze dzieci jedzą mikroplastik, że jesteśmy nieświadomymi polimerofagami. Niestety, do tej pory obecność mikroplastików w żywności nie została w pełni uregulowana. Konieczne jest zatem uzupełnienie przepisów prawa w tym zakresie poprzez ustalenie limitów zawartości mikroplastików w żywności oraz wprowadzenie powtarzalnych procedur badawczych umożliwiających monitoring tego typu zanieczyszczeń. O co serdecznie apeluję.